Cześć, gramy dzisiaj w Ryse, grę na wyłączność na Xboksa One. Jest to tytuł, który Microsoft się chwalił na wszystkich targach, na wszystkich pokazach konsoli właściwie. No i jeżeli teraz na nią spojrzymy, to wiemy, dlaczego się nią chwalił. Wygląda naprawdę fenomenalnie. Jest to produkcja, która działa na tym samym silniku, na której działa na przykład yy, yy, Crysis od, od Crytek'a. Także najwyższy poziom właściwie gier na konsolę, czy gier wideo ogólnie można by nawet powiedzieć. Wystarczy spojrzeć na roślinność, na odwzorowanie bohatera, wygląda to naprawdę świetnie. Jest to czwarty poziom gry. Chciałem go wam pokazać z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że chyba nikt za bardzo go nie pokazywał wcześniej na żadnych pokazach, a po drugie dlatego, że jest to pierwszy poziom wśród takich dzikich ustępów i to naprawdę widać ten graficzny pazur, który może w tych sterylnych murach Rzymu nie do końca się uwidacznia od samego początku gry. To jest ciekawe, że gra nie działa w Full H D, jest to dziewięćset p rozdzielczość, no ale wygląda fenomenalnie i według mnie wygląda lepiej niż Killzone, który jest Full H D, czyli znowu się okazuje, że nie rozdzielczość, nie ilość pikseli na ekranie jest najważniejsza, tylko ogólnie projekt, jakiś design tej gry. O, tu miałem do zebrania jakąś tarczę. To są takie bardzo poukrywane różne znajdźki. Zbliżamy się tutaj do akweduktu i powoli do pierwszych wrogów. I już mamy checkpoint. Wielu ludzi mówi, że ta gra jest takim samograjem i bym się zgodził z tym faktem, gdyby nie to, że zacząłem od początku przygodę na hardzie i pod jej koniec mam już małe problemy, żeby grę dokończyć tak naprawdę. Ale to do tego przejdziemy później. Na razie skupmy się na walce, która jest dosyć prosta, ale wymaga od nas koncentracji. Wygląda to podobnie troszkę do Batmana, czyli odbijamy ciosy przeciwników w odpowiednim timingu, a oprócz tego yy, możemy wykonywać finishery, które polegają na quick time eventach. Są one dosyć powtarzalne, czyli ta odcięta ręka u naszego przeciwnika pojawia się bardzo często. Dlatego warto sobie urozmaicać życie i doprowadzić to do takich sytuacji, do jakich ja doprowadziłem, czyli zrobić tak, żeby nad głowami dwóch przeciwników świeciły się takie czachy sygnalizujące możliwość finishera i wtedy ten finisher właściwie w jednej animacji zabijamy dwójkę przeciwników. Jest to bardzo efektowne, bardzo brutalne. Możemy atakować też tarczą, co właśnie nie omieszkałem teraz uczynić i znowu. I finisher na ostatnim przeciwniku.
Akurat teraz zasłoniłem plecami troszkę tego barbarzyńcę zabijanego, ale jeszcze nadarzy się okazja, żeby wam pokazać w całej okazałości brutalność tej gry.
Must be barbarians all over.
No, nie pozostaje mi nic innego, jak iść przed siebie. No, wygląda to naprawdę epicko, jeżeli chodzi o roślinność, o, o, to, o wodę, o jakieś muszki latające w powietrzu, dym. No, na konsolach takiego czegoś jeszcze nie widzieliśmy. Jesteśmy teraz na terytorium barbarzyńców, co w ich dzikich, w dzikich rejonach.
Gone. What fate is this?
Nie tylko jest dzika przyroda, dzicy są też ci ludzie, jak można zobaczyć na złączonym obrazku.
Death by scrap, strangulation.
No i my musimy ich trochę wytresować naszym mieczem. Chociaż fabuła nie jest tak oczywista, jakby się mogło wydawać i ta krucjata Rzymian, która jest siłą napędową gry, dosyć szybko się okazuje, że jest tu troszkę głębszy sens, drugie dno.
Must be what's left of the poor patient.
Przed chwilą zaatakowała mnie pułapka, ale jeżeli mamy refleks, to możemy się obronić przed nią jednym cięciem miecza. No i tu widzimy, że już ktoś sobie poradził dobrze z legionistami. Mamy troszkę silniejszego wroga do pokonania, którego ciosów nie możemy sparować tarczą po prostu, jak przynajmniej tych silniejszych ciosów. Jeżeli pojawia się na czerwono ikonka, to sygnalizuje nam potrzebę zrobienia przewrotu i po prostu uniku. No, trochę mi kamera się pogubiła w tym momencie, no ale też mogę go atakować, chociaż jak widać jest całkiem szybki. Może tarczą się uda? Też nie. No. Nie jest to takie łatwe, jakby się mogło wydawać. O. Dopiero po sparowaniu trzeciego ciosu udało mi się go zajść. Gra polega tak naprawdę na uderzaniu w dwa klawisze, dwa klawisze akcji, czyli cios mieczem, cios tarczą, ale po, po przytrzymaniu każdego z nich yy, zadajemy trochę silniejszy cios, czyli to jest zwykły cios mieczem, a to jest cios taki bardziej. Jak widać, bardzo skuteczny. No i quick time event, trochę inny niż te ostatnie, ale za to równie brutalny. Cały czas pojawiają nam się różne punkty, doświadczenie i tak dalej. I to jest ciekawe, że za zabijanych wrogów w quick time eventach dostajemy punkty w jednej z czterech kategorii, które możemy sobie wybrać. Tutaj mamy po prostu dopalacz do zadawanych obrażeń, dwadzieścia pięć procent, więcej doświadczenia.
To jest życie. Na najwyższym poziomie trudności ono samo się nie regeneruje, regeneruje się w miarę zadawania ciosów w tych kombosach. I ostatni pasek odpowiada za fokus, czyli jest to taki bullet time, można powiedzieć. Spróbuję wam go zaraz pokazać po odpowiednim nabiciu tego paska. No ale póki co zachwycam się jeszcze otoczeniem. Zobaczcie, jak to wygląda. No ja nie mam pytań, dla mnie jest to... Znaczy jeszcze nie grałem we wszystkie gry startowe na tę generację konsol, ale póki co jest to chyba najlepsza gra.
You got forest duty because you're a Scot.
Yeah, me and you both. There's no Legion coming this way.
Tutaj może uda mi się ich zajść troszkę po cichu.
We got one!
Ach, było blisko, żeby chociaż jednego z nich po cichu załatwić, no ale niestety.
This'll be one hell of a
Die today!
Bo nie, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że modele przeciwników się powtarzają dosyć gęsto. Czasami dochodzi do takich kuriozalnych sytuacji, że walczymy z dwoma albo trzema braćmi bliźniakami, tak na dobrą sprawę, wszyscy są tacy sami. Jak walczymy w jakieś, w Call of Duty czy w tego typu grach, gdzie wszyscy mają kominiarki, nie jest to problem, no ale tutaj twórcy zdecydowali się na pokazanie nam normalnych ludzi, więc mogliby się wysilić i stworzyć troszkę więcej ich modeli. O, teraz nad dwoma przeciwnikami widnieje czacha, chociaż nie, na tym drugim zniknęła, była tylko kontekstowo przez chwilkę. O to mi chodzi, abym zrobił finishera, który angażuje dwóch przeciwników, no ale nie udało mi się. Byli za daleko oddaleni od siebie. I teraz taka mała ciekawostka jeszcze na koniec tych quick time eventów, że niezależnie od tego, czy zrobię go dobrze, czy źle, czyli czy uderzy we właściwy... Ojejku, to nie żyją. Czy to nowa ekipa? Zostałem zaskoczony. Niezależnie od tego, jak sobie poradzimy z tym quick time eventem, zawsze go skończymy tak naprawdę.
Ghosts.
You got forest duty because you're a Scot.
Dochodzimy do kolejnych przeciwników, może uda mi się ich po cichu wykończyć przynajmniej jednego z nich.
Yeah, me and you both. There's no Legion coming this way. We got one!
Udało się, reszta się już oczywiście pokapowała, że tu jestem, no ale zawsze to mniej roboty z nimi.
This'll be one hell of a
Hades away!
Nie wiem, czy mi się uda ich pokonać tak ładnie. Do tego dążę, żeby dwóch znokautować w tym samym momencie mniej więcej, czyli, o, czyli zrobić coś takiego. Dokładnie. Jeżeli tylko nad jednym przeciwnikiem byłaby czaszka, wtedy byśmy po prostu jego zabili i, i potem drugiego po kolei. Jeżeli dwóch pokonujemy, tak jakby w jednym kombosie, dostajemy dużo więcej doświadczenia, dużo więcej punktów. Także gra nie jest jakoś bardzo trudna, ale można sobie ją samemu utrudnić, właśnie postępując w ten sposób. No a tu jesteśmy świadkiem tego, że twórcy nie postarali się, jeżeli chodzi o ilość modeli postaci i walczymy z braćmi bliźniakami właściwie. Bardzo podobnie do siebie są ci przeciwnicy. Dobra, może spróbuję nie zginąć tutaj. Jak widzicie, życie na tym najwyższym poziomie trudności samo się nie odnawia. Nie wiem w sumie, jak jest na prostszym. Odnawia się tylko w miarę zdobywania punktów za te wykończenia efektowne. Oczywiście odpowiedni kolor sygnalizuje wciśnięcie odpowiedniego klawisza. Ale to jest ciekawe, że jeżeli nawet wcisnę je źle albo ich w ogóle nie wcisnę, to finisher tak i tak dojdzie do końca i tego przeciwnika zabije. Z tą różnicą, że nie zdobędę tylu punktów, ile zdobywam za poprawne wykonywanie tych yy, kombinacji. O, tu udało mi się wziąć jakieś dzidy, więc mogę zrobić tak. Całkiem przydatna umiejętność. No i pokonałem kolejną grupkę wrogów. Wielu ludzi narzeka na prostotę tej walki i na to, że jest to, że jest to małe wyzwanie, no ale przypomnijmy sobie, na czym polega Assassin's Creed albo Batman. No, jest bardzo podobny, bardzo podobny system, też nas atakują na zmiany właściwie przeciwnicy, więc nie jest to jakieś bardzo duże wyzwanie, przynajmniej te podstawowe jednostki. W przeciwieństwie do Assassin's Creed'a możemy wybrać sobie poziom trudności inny, więc jest to całkiem miłe ze, ze, ze strony twórców.
W przeciwieństwie do Batmana natomiast, przed każdym ciosem nie pojawiają się ikonki nad głowami przeciwników. Trzeba wyczuć, kiedy oni atakują, aby zrobić odpowiedni blok, co też jest trudniejsze niż w Batmanie. Ikony nad głowami wrogów pojawiają się dopiero przed końcem sekwencji, już przed tym finalnym, finalnym ciosem. Także nie do końca zgadzam się z malkontentami, co mi się rzadko zdarza w grach. No, tutaj jest troszkę szukanie tego, szukanie wad na wyrost. Właściwie zacytował Martina, który recenzował u nas Ryse'a, że wiadomo, że Microsoft nie zrobi w ramach tytułu startowego drugiego Dark Soulsa. To musi być gra przystępna, ładna dla szerokiej masy odbiorców i w tych kategoriach ona sprawdza się bardzo dobrze według mnie. A jak widzicie, na tym wyższym poziomie też nie jest to tak, że każdego przeciwnika zabijamy jednym ciosem, bo czasami zabija on nas. Jak widać, dobrze mi szło, ale nie na tyle dobrze. I myślę, że tym optymistycznym akcentem skończymy ten kwagrans. Jak zawsze, jak macie jakieś pytania, to walcie śmiało. Jesteśmy tutaj po to, żeby na nie odpowiedzieć i wam podpowiedzieć, czy warto zainwestować w tę grę. No ale jeżeli planujecie kupno Xboxa, czy już macie Xboxa One, no to ja polecam. To tyle ode mnie właściwie.